Chciałem Wam pokazać, to jest spawarka transformatorowa. Przeze mnie wykonana obudowa i tak dalej. Tam trafo jak trafo. Trafo pokażę na fotografiach. Co się stanie z Waszą spawarką inwerterową, gdy będziecie ją trzymać w warsztacie, tam gdzie używacie szlifierki kątowej? Zaraz pokażemy. Zobaczcie, ile jest tych opiłków. Wszędzie, gdzie tylko możliwe. Po prostu ją wyciągłem celowo, żeby ją po prostu wyczyścić. To jest trafo na uzwojeniu miedzianym w bawełnie. No tak to jest nie widać. Przód jest tak wykonany. Tu mam łączenie niezależne od włączenia spawarki. Wystarczy, że w sieci jest i wentylator się kręci. Do czego to jest? To są klemy najlepsze. Nie ma lepszych. Odkręcam je całkowicie. Zakładam oczko i przepuszczam tutaj i zamykam tym. A po co? Po prostu nie wyłamią się przewody. No z biegiem czasu, jak będziemy machlować kablami, no to ma się rozumieć. Teraz od tyłu. Bo ja ją celowo odkręciłem i no bałagan mam trochę. No tak mam tył. Wentylator. No i on jest włączony niezależnie od spawarki. Po prostu przy włączeniu spawania niestety wentylator będzie zwalniał, no to ma się rozumieć. No, tak to wygląda. Ja ją kupiłem praktycznie na składnicy złomu. Zobaczcie, jak ja tu zrobiłem. To jest potężne przewody. Oczywiście miedziane, bo zakupiłem je w sklepie. Tam zrobiłem taki mały prostowniczek do wentylatora, bo on jest 12-woltowy. A uzwojenia zobaczcie jakie. Praktycznie to była spawarka, sam transformator Sam transformator, jakaś rączka drewniana, zgnite to wszystko. No kupiłem ją, dałem 40 zł z uwagi na wagę. No i miedź, no przyczepił się, że tam jest miedź, że to, no i no tak zapłaciłem i jestem zadowolony. W dalszej części filmu pokażę, jak wyglądała, a jak teraz wygląda. No biorę się za czyszczenie, bo tego, no syf totalny w środku jest. No to potrafiło się nawet przykleić polem magnetycznym. Te opiłki się przykleiły polem magnetycznym do transformatora i no kurczę, no masakra. No. Także co może się stać ze spawarką inwerterową? Pokażę <clears throat> tylko część, bo dlatego, że reszta została na pędzelku, to z tej spawarki. Zobaczcie, wziąłem magnes. No, praktycznie wszystko zebrałem na magnes. <clears throat> Wszystko zebrane jest na magnes. No i tak to wygląda, gdybyście spawarkę inwerterową trzymali w pomieszczeniu tam, gdzie szlifujecie. Po oczyszczeniu jeszcze trochę tu ten syf trzeba trochę oczyścić. Nie ma co już trzymać w warsztacie, bo mi korków nie wybiło. To było na tyle, no bo co tu więcej. To jest spawarka, waga 20, no liczmy 24 kg. Maksymalnie elektroda 3,25. Z uwagi na to, że jakbym dał elektrodę tam w środku, transformator ma przełącznik, ale jak dam na większy zakres, na grubszą elektrodę, to będzie mi wybijać światło. Także więc zostałem przy tym, co jest i nie ma co kombinować. To by było na tyle.